Co się dzieje? <laughs> Janek patrzy w tabelę.
<laughs> Ten się odpalił. Piwo piłeś jakieś?
Nie?
Under the water. No.
To nie jest, bo tu miny będą.
Dawaj! Firmowy samochód, firmowe paliwo.
Paliwo. A my, ej, my tu mieliśmy skręcić.
Ej, bo tu skręcać.
My też.
A, bo żeś mnie przestraszył, zacząłem do ciebie walić.
Potrzebnie to gówno wziął.
Co ty, Janek, zrobiłeś?
Ja pierdolę.
<laughs> Idę ci pomóc bazułką.
O, może strzelaniem coś damy radę.
Baba suka.
Bazułkę.
Weźcie, postrzelajcie we mnie dosłownie.
Ty, w tobie nic nie zrobimy chyba.
Ja. No nie.
No strzeliłem w ciebie, widzisz?
Jakby... A, dostałem! Tam popraw.
Nawet nie mam amunicji.
Gościu, zablokowałem się.
O, o, o.
Nie ma. <laughs>
Fuck.
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś...
Tutaj.
O. <laughs> Gdzieś tam.
<laughs> Już go nie ma. Co robimy? Gdzie jest Janek? Czołg jedzie z...
What?
Ktoś jest na jeszcze.
Dzidzu.
Pod mostem ktoś jest chyba.
Nie, na moście chyba.
Jakiś tankista.
Nie, ten Sherman to nie jest. To nie ten ktoś. O, nie żyje.
O, chłop dostał.
<laughs>
Ojo.
Patrz, jedzie, idzie, idzie. Tutaj za tobą, za tobą! Strzelaj! Oj!
Kurde Marek, gdzie ty jedziesz?
Ole dym.
Wracam.
Uważaj, coś tam jest, Karol, bo zamieniłem właśnie.
3. Patrz, biegnie, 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 biegnie.
Ja nic tu nie widzę, ty.
No to po to jest dym.
Okej. <laughs>
Ale nas pak rozwalił.
O fuck!
Na...
O kurna. 9000 punktów.
Ty, mamy 40 tysięcy.
O, V1.
No dawaj.
No ale jeszcze 41,5 tysiąca jest państwa, wiesz?
Ja pierdzie. Śmierć w akcji. Co ten gościu zrobił?
Wyjdziesz naprawisz ten punkt?
Gdzie są? Mówcie szybko, bo nurkuję. Gdzie są? Stoi to gówno tam, strzela.
Widzę. O kurw.
Poluje tylko to.
<laughs> Poniesiecie mnie?
O fuck, też dostałem. Snajper jakiś po lewej.
Janek. W tobie nadzieja.
Mam pumę.
Czyżby to ta słynna firma? Kurwa.
Niemiecka zresztą.
<laughs> Przypadek?
A ty
Nie sądzę.
Dawaj, dawaj Marek, dawaj, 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 dawaj go, na gablotę go dawaj, dawaj.
Wsiąść nie udało mi się. Ty czemu nie mogę wsiąść?
dawaj go.
Do
Ha, pełno jest, no
Jedź.
zajęcia już.
dawaj na pancerz, na pancerz dawaj.
No jedź, jedź.
Albo nie.
Uff, dobra i skocz tu.
Już tam punkty przeleciały.
Dobra, dasz radę.
Już szybciej dobiegł tam.
<laughs> Biegnę pieszo.
Na pełnej!
No bez kitu.
Wbijaj się!
O, fuck.
<laughs>
Tu. No dobra, to na płotko.
Przepchnę cię.
No nie!
Czekaj, masz.
Co wy robicie, ludzie, teraz będą?
<laughs>
<laughs> Zajebiście.
Masz w dupsko. Wiem, że lubisz.
Weź te płotki jeszcze rozwal.
Nie.
Czekaj, muszę naprawić, bo nie mogę.
Fuck.
Kurde, kto tych rowów tu nakopał?
<laughs> Wymyślili rowy jakieś, nie?
No uczniowie z zawodówki.
Nie. O, pani od polskiego im powiedziała, że będą kopać rowy i tak robią.
<laughs>
No.
No jest. Ale słabo idzie.
Nie, nie ma już nikogo.
Czekam z samochodem przed kościołem.
Dobrze, skaczę. Gorzej jak samochód nagle, jak czołg nagle przyjedzie i strzeli.
Naprawiam płotki młodu.
Gdzie macie samochód?
No tu.
Nela, Han. Ale tu nas się zapakowało, jak do malucha, ty.
<laughs> Ja nie widzę tego, więc nie wiem.
<laughs> Dawaj.
Zrób screena, zrób screena.
Pięciu tu się... Ej, szósty siada.
Czekaj, screena zrobiłem.
Ja nie widzę, nie mogę zmienić kamery. Dobra, dawaj.
Dobra, ja mam.
Sześciu siedzi tu. <laughs>
O, dawaj. Ura!
A to jest
No.
Na pierwszym wyboju wszyscy wypadną.
ten. Wypadli?
Ilu tam siedzi?
Ej, prawa, prawa.
O, fuck, dostajemy!
Lewa, prawa.
A, wypadłem!
Nie wiem, z której strony. Bagieta wypadła.
Jedzie tu!
Plecy, plecy, wal go!
Za nami jedzie.
Nie widzę nikogo.
<laughs>
Dobra, chyba zabity.
<laughs> Nie widzę coś.
Przejąłem pojazd wroga.
Jak to przyjąłeś?
Tutaj między budynkami chyba był.
Na pełnej wbijamy.
O, dobra, wysiadka.
What to, dobrze, dawaj.
Patrzę, błotnika, błotnik mi urwało, ej, od Willisa,
Usiadka, exit, exit.
Nie mogę wskoczyć, co jest?
błotnik mi urwało.
No i widzę te cwaniaczki teraz są tam.
Panowie, jadę do was.
Boże, komuś w nogę ciągle strzelałem, Karol, to ty.
Zobaczcie.
<laughs>
Ty widzicie Shermana?
O, Sherman! Sherman, no.
Oho.
Ewakuacja!
Kurde.
Jezu, czekaj, zdążyłem się ewakuować.
Myślałem, że
Poczekajcie, poczekajcie tam.
Ej, wyskoczyłeś w idealnym momencie, tak szczerze.
Myślałem, że nie strzeli. Dziękuję. Łaskawy człowiek. No nie wierzę, zabili no... Sherman!
A ja biorę sobie dzika i jadę.
Aha, B.
Ej, do czemu nie mogłem się ruszyć w lewo? Klikałem A i nie mogłem się ruszyć.
Marek, chodź.
Co?
Biegnę do ciebie. Ty, no żeś mi...
A wziął mnie
Ej, co jest?
<laughs> Widziałem.
Widziałeś, co się stało? Jak kliknąłem E, żeby cię odrodzić, a wsiadłem do tego.
Ryzykuję życie, wychodzę na pole, że się nie zabiję przez siebie tego.
Sherman jedzie. Ała.
Co ty robisz? Że ja już nie dam rady, bo biegnę sobie, a w moją stronę jest odwrócony Grek.
Oż ty w mordę, co ja robię?
Szkoda, że nie można filmu zamknąć, nie?
Dobra, rozkład jazdy.
<laughs>
<laughs> Jazda z... No. Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Święta, normalny czas, taki był miły, a my rozkład jazdy, jazda.
Co?
Trzymajmy się razem.
Dobra. Sorry. <laughs>
Dobrze.
Ale się zlękłem, Boże.
Trochę ci wbiegłem. To trzeba było więcej biegać, żebyśmy cię słyszeli.
Ja pindole, Kuba.
A po prawej. Co wy zrobili?
<laughs> Co zrobiliście?
Co, o co ci chodzi?
O co ci chodzi, ziom?
Ja nie mogę.
Czy jestem raperem, czy też youtuberem?
Ha, bo tu nie można wejść.
I co, odrodziłeś się na
Kuba, przez ciebie tracimy punkty.
Jak już przegrywamy, to przeze mnie.
No jak?
Zawsze twoja wina.
Spierda.
<laughs>
<laughs> Ja słyszę, jak biega.
A ja właśnie nie.
Instrukcji, kurwy nędzy.
<laughs> Ależ tam rajd jest.
<clears throat> Kuba, spokojniej.
Gdzie wy?
Bagieta żyje?
No właśnie nie, chyba żyje.
Pierdzielę, jeszcze mam tak.
Ja go nie widzę.
O, ktoś biega tam, widzę.
Ty no zaworki z piaskiem dostaj. Nie no, pewnie, oczywiście, że tak.
<laughs> Byłaś. No i wiesz, kiedy przeładowuję.
<laughs>
<laughs> Jaki fart. Poszłeś do mięsnego tam?
Ja pierdzielę, co za do dupy.
Idą na C może?
No ładnie pokazujesz rękę, wiesz?
Czekaj, punkt 1, zmienić broń, bo ona jest jakaś tragiczna po prostu.
No widzisz.
Dziś takie to jest wyrównane granie z Kubą. <laughs>
Halo, poprzednio graliście pierwszy raz i ten.
A co go wywaliło?
Nie wiem.
I było dobrze, przecież był wyrównany mecz.
No.
Nie wiem, ale poszedł po cichaczu i się nie odzywa i zabiera C.
Bez kitu. Co za gość?
Tylko nie wiem, gdzie jest. Są w dwóch.
O kurde.
Okej.
Kurwa jebana.
Ja nie wiedziałem, że ty tam jesteś. Ja na farcie po prostu spojrzałem w lewo, że tu stoi sobie leżysz.
Kurde, teraz B.
Biegnij tam, ja przejmę C. Ty, oni są w dwóch na C nagle, czy jak?
<laughs> Tak.
Nie, Janek jest na B.
To jest niemożliwe.
Chyba że już pobył. <gasps>
Ale ładnie drzwi otworzyłeś.
Kurwa i w dwóch tu ich jest.
Nie, nie ma. A, dobra.
Nie wiem, 3 razy mogłem cię zabić, Mareczek, i ci 20 HP zostało, 30.
No.
Na szczęście.
Głupi ma zawsze szczęście.
Takie szczęście.
Ty paruwo!
Co jest?
Są na C. Dwóch.